Słuchajcie, drodzy widzowie, nie wiem, czy pamiętacie, ale kilka dni temu wam mówiłem o niczym innym jak ogromnej aktualizacji, która nadchodzi w styczniu. I dlaczego? Dlatego, że w grudniu na blogu nic nie byliśmy w stanie zaobserwować dotyczących chociażby zmian w grze, więc wychodziłem z założenia, że Valve w grudniu pracuje. W styczniu z początku również niczego takiego nie było, ale dnia dzisiejszego, dnia dzisiejszego Valve potwierdziło, że sezon drugi w C S-ie to nie jest mit. Czekaliśmy półtorej roku i się doczekaliśmy. Ktoś zaraz zada pytanie, kiedy będzie ta aktualizacja z sezonem drugim, skoro dnia dzisiejszego jeszcze jej nie dostaliśmy. No i Valve odpowiada, że w przyszłym tygodniu, dosłownie w przyszłym tygodniu pożegnamy się z sezonem pierwszym. No i jak to będzie wyglądało? Wyglądało to będzie w następujący sposób, że będzie jeden dzień przerwy. W sensie dosłownie nam napisali, że w miarę przechodzenia do sezonu drugiego nastąpi jeden dzień przerwy w grze Premier, podczas którego wasza kwalifikacja C S zostanie ponownie dostosowana do nowego sezonu w oparciu o wasze wyniki w sezonie pierwszym. Na początku nowego sezonu będziecie musieli odbudować swoją ocenę C S, wygrywając dziesięć meczy. I warto tutaj dopowiedzieć, że Valve wyszło z bardzo fajnego założenia, a mianowicie podaruje nam medal za sezon pierwszy. Dosłownie twój medal zawiera szczegółowe statystyki sezonu, które możesz wyświetlić, klikając medal w ekwipunku. Przejrzyj swoje wzloty i upadki w sezonie pierwszym, korzystając z wykresów C S R, czyli Counter Strike Rating, z tego co ja przynajmniej rozumiem, jak się mylę, to poprawcie mnie w komentarzu, i czasu gry. Lub przejrzyj statystyki dotyczące poszczególnych map, aby znaleźć obszar do poprawy w sezonie drugim. Uprzedzając od razu pytania, dlaczego czasami ten kolor medalu się świeci na różowo, na fioletowo, na czerwono, na niebiesko, medal, a w zasadzie kolor medalu będzie tylko i wyłącznie zależny od was, a w zasadzie od waszych umiejętności. Valve wyszło z założenia, że w zależności od waszego ratingu będziecie mieli różny kolor medalu. Mało tego wszystkiego, ktoś zaraz zada pytanie, no dobra, okej, dzięki za wytłumaczenie, jak to będzie działało, jeżeli chodzi o kolor, ale o co chodzi z tymi paskami? Czemu czasami się świeci jeden, dwa, trzy, cztery, pięć? Valve wyszło z genialnego pomysłu, że aby zdobyć medal za drugi sezon Premier, to musicie mieć konto o dobrej reputacji oraz dwadzieścia pięć wygranych meczów Premier i aktywny C S R na koniec sezonu. Czyli to oznacza nic innego, że jeden pasek równa się dwadzieścia pięć winów. Dwa paski chcecie mieć? No to musicie zrobić pięćdziesiąt zwycięstw. Chcecie mieć wszystkie paski? To sto dwadzieścia pięć zwycięstw. Osobiście uważam, że mogliby sobie te paski odpuścić. Jeżeli byłby cały kolor medalu na wasz rating, to byłoby bardzo fajne, a tak to ten medal troszeczkę kijowato wygląda. Troszeczkę jakby chcieli go dopieścić, ale nie wiedzieli jak i zrobili coś na szybko w taki sposób. Mi się osobiście on nie podoba. Gdyby te paski byłyby całe, nie byłoby tych przerw, to byłoby to dużo lepsze, mam wrażenie, co nie? W sumie dajcie znać w komentarzu, co wy o tym sądzicie. Warto również tutaj wspomnieć o tym, że Valve nas poinformowało, że zakończenie sezonu drugiego będzie miało miejsce po Majorze w Austin, a Major w Austin kończy się dwudziestego drugiego czerwca, z tego co pamiętam i z tego co widzicie na załączonym ekranie. Oraz z ciekawszych rzeczy możemy dopowiedzieć, że Valve planuje chyba zmianę ekonomii ze względu na to, że M cztery A cztery będzie nieco tańsza i dosłownie na swoim Twitterze zlikowali, że będzie kosztowała dwa dziewięćset, czyli dwieście dolarów mniej niż aktualnie kosztuje. I z ciekawszych rzeczy od siebie mogę dopowiedzieć, że kiedyś jak oni nerfili i buffowali te M cztery, to na rynku w zależności od tego co się działo, cena szła w górę lub w dół. Więc jeżeli czysto teoretycznie M cztery A cztery dostaje nerfa cenowego, czyli w zasadzie końcowo buffa, no bo będzie lepsza, bo będzie tańsza, to czy cena jej skinów nie powinna pójść sobie w górę? To jest bardzo dobre pytanie, które również wam zostawiam. Oraz chciałem dopowiedzieć, że FAMAS ma również zostać zmieniony w zakresie precyzji stania i kucania wraz z obniżką cenową. No i na Twitterze się Valve śmieje, że będzie kosztowało trzysta dolarów, bo nikt nie chce z niego grać. Jestem bardzo ciekawy, jak to będzie wyglądało. Szybka przerwa na sponsora dzisiejszego materiału, a dzisiejszym sponsorem materiału w zasadzie jesteście wy, widzowie. I chciałem podziękować cztery dwa zero V za wsparcie Pyrprykowi, Saku, C S Investor Mastermind, Wawurowi, Steve'owi, Ksadeksowi, Jorgusiowi, Marcinowi, Atencjuszkowi oraz Mrówce, Maro R X, Nico S D jeden, Smoke oraz Voxy Husky. Jak chcecie wesprzeć ten kanał i pojawić się w następnym materiale, to serdecznie zapraszam. Nie dość, że macie pełno materiałów dodatkowych na załączonym ekranie, to jeszcze macie dużą ilość fajnych bonusów, których możecie sobie przeczytać. Im wyższy poziom, tak, tym więcej materiałów, więc serdecznie zapraszam do wsparcia kanału. No i na koniec chciałem wam wspomnieć o antycheacie, bo według mnie i nie tylko mnie, jeżeli Valve już jest takie pewne, że rzeczywiście wpuszcza sezon drugi, no to musi być ten antycheat, musi jakaś zmiana nastąpić, no bo z logicznego punktu widzenia, jeżeli by nie nastąpiła żadna zmiana, to ten sezon drugi nie ma sensu. Ale nie wiem, czy pamiętacie, kilka dni temu wam wypuściłem materiał, gdzie wam pokazywałem Mili, Mili, czyli twórcę Counter-Strike'a całej tej serii, który wychodził z założenia, że wystarczy karmić ten Artificial Intelligence, że im więcej go nakarmicie, jak jakiś człowiek będzie siedział i na przykład go karmił, to już wam pokazałem, że Valve wprowadziło Overwatcha dla zaufanych partnerów, którzy karmią najprawdopodobniej Artificial Intelligence i na dziewięćdziesiąt dziewięć procent wraz z wejściem sezonu drugiego będziemy w stanie zaobserwować jakąś zmianę w antycheacie i nawet nie ja z takiego założenia wychodzę, a nawet już Gabe Follower, więc jeżeli Gabe Follower wychodzi z takiego założenia, to coś musi być, to coś musi być na rzeczy. Dajcie w sumie znać w komentarzu, jak wy się na to zaopatrujecie. Odpowiadając, uprzedzając pytanie, za tydzień to wszystko będzie, jeszcze wchodząc dzisiaj na premiera nie jesteście w stanie zaobserwować traina, train na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, a nawet na sto procent będzie za tydzień, więc na spokojnie poczekajcie jeszcze chwilę do tego pierwszego lutego, z, to, z tego co ja Z tego co ja przynajmniej pamiętam. No i się bawmy, bawmy się. A jak jeszcze oglądacie ten materiał, to zapraszam na Discorda, gdzie macie konkursik na dwadzieścia Paysafe Card. Miłego dnia wam życzę, widzowie, trzymajcie się, no i cześć!